Kariera Nieżygo rośnie w cudownym tempie, jak możemy zauważyć. Bilans 8-1. Aktualnie mamy ofertę walki z siódmą osobą w rankingu, no także trzeba go pyknąć. Udział 10 tysięcy, wygrana 2,5. To jest chyba ostatni kontrakt przed UFC. Dzisiaj niestety, musicie wybaczyć, ale jestem w kurwę zabiegany. Nie mam dzisiaj czasu robić pełnych obozów sparingowych i tak dalej, przygotowawczych. No ja aktualnie jest 16:50, jak to nagrywam. O 17:40 muszę wyjechać z chaty, więc mam mało czasu na zmontowanie tego i na... No ogólnie no, nie mam czasu dzisiaj. No musicie zrozumieć, czasem są takie dni w życiu influencera. <laughs> No czasem tak jest. Oczywiście żartuję z tym influencerem, ale my przechodzimy od razu do walki. Ty, który to ja? Dobra, ja jestem po prawo. <laughs> Kurwa, trochę podobny. Zaczynamy od pięknego kopa. O, proszę. O nie. Zapasior chyba się trafił. No gorzej być nie mogło. Kurwa. To jest dopiero wejście w walkę. Dobra, przechodzimy do półgardy chociaż. Zawsze troszeczkę bezpieczniej. Ale wstaliśmy, dobra. Ogólnie nie podoba mi się ten gostek, że z bomby poszedł w nogę. Więc musimy go ukarać w stójce za to. No i leż se. Nie, kolego. Ja wiem, że dupa się pali w stójce, ale no nóg ci już nie dam w tej walce. Może schodzić, to przynajmniej sobie zapunktuję tym, że będę miał obronę przed obaleniami. No widzisz, no za głupka. Się będzie upierał. Nie rozumie, że my jesteśmy nie do obalenia już. Orzesz chuj. Ej. To było niefajne z jego strony, ale znowu wstajemy. On ogólnie dobrze się kula, ale nie umie utrzymać nas. I czemu ma taki sam ryj jak ja? Pięknie. Borygo, Omielańczuk. Zobacz, znowu. No przecież niesamowite to jest. Ja nie mam obrony przed obaleniami w ogóle. Nie ma kondycji, no musimy z tego wstać. No i wstajemy, ale prawdopodobnie znowu nas rzuci jebany. On nie chce w ogóle stójki z nami. Chyba obejrzał te wszystkie klipy, co nokautowaliśmy po sekundzie. Druga runda. No nie dajmy się obalić, no musimy jakoś... Nie wiem za bardzo, jak to zrobić, bo ja naprawdę bronię to obalenie, no tylko ja mam no, słabą postać, no trzeba to zrozumieć, że on nie wszystko umie jeszcze, Borygo Omielańczuk. To jeszcze nie jest weteran UFC, ale pamiętajmy, że mamy nokautujący cios. Czyli możemy się na pewno wywalić z kondycji, bo on nam łatwo wejdzie w nogi wtedy. Koniec. Jazda, Borygo. Dobra, wjeżdżamy w ten dosiad. No i to żeśmy wjechali. Dobra, wstajemy, wstajemy, wstajemy. Git. Ładnie, ładnie odrabiamy tą rundę. Za tą poprzednią niewypaloną, totalnie niewypaloną rundę. Uderzenia na brzuch jakieś musimy dorzucić. Oj. Nic fajnego. Kurwa, dosiadł, ale 5 sekund, raczej nic nie zdziała, nawet nie zerwie tego. Dobra, druga runda, nie wiem, teoretycznie i tak powinna być nasza, tak mi się wydaje. Ostatnie 5 minut tej walki. Na pewno przydałoby się go znokautować jakimś cudem. Tylko on dostał już tyle tych podłączeń i nadal jebany się trzyma, że to nie będzie na pewno najłatwiejsze. Ale może w ten nos też pójdziemy, no zobacz, jak on jest rozkwaszony już. Pięknie, ej, dobra, to jest bardzo duża szansa, że ten nos w końcu pójdzie, jest, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Trudna walka na pewno. Mocne wyzwanie parterowe. A tego nie lubimy, jak już mnie znacie. Ale na szczęście mamy odblokowany ten cudowny kopniak, co ratuje nam mega zawsze. Dobra, jaka będzie kolejna walka? Czy to już jest jakaś szansa na top 3 w ogóle tej? Dobra, zróbmy 3 tygodnie. Akurat zróbmy wyjątek, zróbmy 3 tygodnie tych przygotowań. Zobaczymy, który ten ziomek jest w ogóle w rankingu. A to nie wiem, czy jestem nie, z tego etapu nie jestem w stanie tego zobaczyć. Zobaczymy to później. Podbijmy ten szum medialny, bo jest niski. My musimy być medialni, to jest nasz klucz. I zróbmy sobie sparring w... Zróbmy w zapasach. Zapasy będą tutaj lepszą opcją raczej.
Most can't fight without it.
Dobra, co my tu mamy do zrobienia?
So let's
Zapobieganie obaleniom, dobrze. Pyk.
really impressed with your performance today. Great job.
Aha, czyli mam wstać i obalić go, ok. Dawaj, Mohamed. Chodzimy do kolejnej... Ej, 56 punktów mamy, to już jest dobrze. To już jest git. I teraz spróbujmy te zaproszenie. Zróbmy te zaproszenie. No dobra, stracimy trochę tych pieniążków, tak zwanych. Ale przynajmniej się nauczymy czegoś. Czy nikogo takiego jeszcze dobrego nie możemy? Nawet Gamrocika byśmy nie mogli. No dobra. No to ja nie mam za bardzo kogo tu zaprosić. No dobra, dajmy go. Jest i on.
Good to
Aha, czyli pytajnikowe to jest po prostu te takie na dwa razy jakby, rozumiem. Dobra, tu już nam zostaje tylko 50 punktów. Ja bym poszedł już tylko w szum medialny. Tak zrobimy i mamy kolejny kamp za... Aha, jeszcze 40 zostaje punktów, kurwa. Dobra, to dowiedzmy się coś o nim. Co to jest za ziutek? Siódmy jest w rankingu. To dobrze nam dają. No to następna to już będzie... O, bokser, okej. To następna walka już może być o top 3 nawet, jeżeli to by się udało wygrać. O, jeszcze jestem rozcięty. Zajebiście. Tu już walimy szum medialny i zróbmy sobie może... Formę mamy średnią. Zróbmy jeszcze sparring bokserski, wiecie? Albo w Muay Thai. No pójdź mnie, chamie. Przecież kurwa, my tu mamy... Oj, o jaki twardy ryk ma Borygo Omielańczuk ma.
I love it.
Że to go nie podłączyło, to jest fenomen. Ty, nawet Melo jest podłączony tym kopnięciem.
Hey, you're starting to fall apart, all right?
To jest niesamowity kopniak.
Stay on her.
O, ale jest pykany. To jest moja dziedzina. K1 to jest nasz, jak to się mówi? To nasza... Nie wiem, jak to się nazywało.
Hey, great job in there.
50 punktów nam zostaje. Dobra, obejdźmy jeszcze jedną taśmę z nim. Bokser to mamy i atrybuty jego. Grappling cinki, chociaż pewnie lepszy od nas. No dobra, no jakoś tak to będzie. Jakoś sobie poradzimy z tym chłopakiem. No i mamy przejść do walki 14-7 kontra... A ile my mamy? A nie mogę zobaczyć. Zacznę dopiero chyba w walce. No ale mamy z 9-1, coś takiego, 8-1. No panie bokser, szykuj się na demolkę. Trzymaj lepiej mocno gardę, bo Borygo się wpierdala zawsze tym pięknym kopnięciem. Ten zawodnik wie co... Już mnie podłączył, ty bokser. Wyluzuj, chłopoku. Ej! Co ten bokser taki...
Rozjebał nas. Co on ma, kurwa? Rękawice żwirem mu napchali, czy co? No dobra, no to dostajemy knockout. Ej, kurwa mać. Jak to jest możliwe, że my tak szybko dostaliśmy knockout? Nic fajnego. Jeszcze dostałem wstrząs mózgu. Borygonierzygo to antyreklama nawet dla przegrywów. Hejterzy. Hejterów już mamy. Kurwa, ale nam zjechało wszystko w dół. Może idźmy trochę w tą szczękę, bo trochę mnie to zmartwiło, co się właśnie stało, bo no, tak to nas nigdy nikt nie rozbił. 9-2 bilans. No mogło być kurwa lepiej. My dostajemy dziesiątkę w rankingu aktualnie. Kurwa. Biorę jeden tydzień przygotowań. Widzicie, im dłużej się przygotowywuję, tym szybciej przegrywam. Nie opłaca nam się to. I oglądamy tylko taśmę. Kickboxer. Już mam traumę, bo... O kurwa mać. Dobra, to jest jakiś potężny grajek. No to prawdziwy chyba weryfikacja teraz będzie. Nieżygo. No ale szum medialny bardzo niski, to jest ogólnie nic fajnego. No dobra, panie kickboxer, my wracamy po ciężkim nokaucie, a ty właśnie zostaniesz znokautowany. Patrz. Ej, to go nawet nie podłączyło. Robią się schody w tym drodze do UFC. No i bardzo mi się nie podoba to, że nam te atrybuty aż tak bardzo spadły. Ten jest bardziej defensywny na pewno niż reszta naszych zawodników, ale jest celny strasznie. Wszystko mu wychodzi jebanemu. Kurwa mać. Co mi się stało z szczęką, że ja co strzał padam? Seria śmieciów. Tu ktoś z nas padnie, tu będzie ciężki knockout, tu nie będzie punktacji. Ja dobrze w ogóle mi te kopnięcia wychodzą. To jest duży plus tej karty, znaczy tego zawodnika, że te kopnięcia naprawdę ładnie wchodzą. Żebym mógł, teoretycznie jakbym mógł używać tylko nóg bez pięści. Tyle mi tych kopów wchodzi. Ja bym se wszedł w niego w tak ostatnich 30 sekundach, zanurkuję po nogę. Dobra, jeszcze nie, jeszcze nie, bez podpałki. W końcu padnie, a my zwiedziemy za te 20 sekund niecałe. Bo najpierw było go dobić. Jakiś overhand, coś i dobić. Kurwa mać, wyprzedził mnie i to jest w tym czasie, kiedy ja chciałem. O! No i gra. Jakiś łokieć się dorzuci, proszę ja was. I to jest nasza runda, zajebista. Teraz tylko nie sfrajerzyć tego. To będzie tragedia, jak my to przegramy po tej pierwszej rundzie. Problemem jest to, że jestem strasznie nabity. Ja nie mam takich szybkich rąk. Oni wszyscy są mega szybcy w tej kategorii wagowej, a ja jestem turbo powolny. W sensie tymi rękami, bo nogi akurat mam w miarę szybkie. No i ten kop jest zajebisty. Oj, dobrze to mnie nie podłączyło. Aj, szkoda. O kurwa mać. To było niebezpieczne już. To mogło ogólnie znokautować mnie na stałe. Także trochę farta mamy. Zły timing strasznie tu się wyczynił. Ale za to kolegę już Hernandeza nóżka piecze. O! Dobij, dobij go, Borygo.
Łokieć. Kurwa mać. Dobra, to góra, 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 góra. Odpuszczamy ten parter. Pięknie. Takim kopem jeszcze nikogo nie usadziliśmy. Chyba. Jest, dobra. Jest knockout. Wracamy, wracamy do żywych. To jest chyba jeszcze jedna walka i chyba kończymy kontrakt, jeżeli dobrze kojarzę. To chyba będziemy kończyć kontrakt w tej federacji WFA. Także może już tej UFC zawita do nas. 10-2, dziewiąty w rankingu. Kurwa, tylko jedno oczko. A nie, bo nie wiem, ile po tej przegranej było. No dobra, zaszły kogo nam dali. My jesteśmy dziewiąty. I kogo mamy w rankingu? Pierwszy. Ale pierwszy to nie jest czempion, nie? To jest chyba, no to jest inaczej, to no dobra, no to smyrniemy się praktycznie o pas, no tylko to jest nasza ostatnia kurwa walka w tej federacji. I problemem jest to, no, że sfrajerzyliśmy tą jedną walkę. Ja bym to poszedł, zróbmy tutaj te 5 tygodni, to będzie ostatnia walka dzisiaj. Zrozumieć, jutro zrobimy dłuższą karierę. Ja wam to wynagrodzę, będziecie zadowoleni jutro. No dzisiaj jest aktualnie już jest 17:16, więc ja mam pół godziny na skończenie tego, jeszcze zmontowanie. Nie wiem, jak to kurwa zrobię, ale zrobimy z tego bardzo wysoki szum medialny, już jest na wysoki. Także tu będzie szum medialny bardzo dobry i zaprośmy jakiegoś zawodnika, żeby czegoś się nauczyć. Zobaczmy, czy odblokowały nam się jakieś nowe, fajne postacie. 15 w UFC, Ziutek. I to jest nadal jedno i to samo. No weźmy go. Weźmy sobie go. On nas nauczy jakiegoś kopnięcia. No niech będzie, no przyda nam się. Poszukujemy na pewno latających kolan. To jest dla mnie najważniejsze aktualnie.
Today we're really gonna tighten it up.
No dobra.
Here we go.
L1, X, kółko, kółko. To jest chyba z normalnej pozycji. L1, kurwa, ale nie ruszaj mi się. L1. Ej! L1. Ale nie, nie padaj mi. No zobacz, no kurwa, jak ja mam się tego, no czego mi pada? Nie wiem, frajerskie to tylko siano tracę, jadę z tobą, no i zajebałem knockout tylko i tyle było z tych ćwiczeń.
Hey, don't worry.
Niech oddaję hajs za tę korepetycję. Już wszystko mamy. Zróbmy sobie sparring w gilotyny, przejścia w klinczu. O, przejścia w klinczu by mi się przydały, to będzie spoko, spoko opcja.
Here we go. That's what I want to see.
Dobra, mamy.
Keep it.
Ej, mogę kogoś za darmo zaprosić. Tamtej parówy to ja już nie chcę. Aha, nie mogę nikogo. 50 punktów. Zróbmy sobie może worek, żeby już nie ryzykować tą kontuzją.
Okay.
Co by tu zrobić szybko? Może te cardio weźmy. Trochę drogie. Odporność na rozcięcia, szczękę i pracę nóg dajmy. Dobra, mamy wszystko. Do zera się wyjebaliśmy. I robimy szum medialny.
Ostatni. I szum medialny jest prawie bardzo wysoki. Dobra, odpuszczam resztę kampu. Czas się chyba bić. Zaczynamy. To jest walka, której na pewno nie możemy sfrajerzyć. To jest, musi być wygrane. Choćby skały srały, musimy to wygrać. I to jest ta ofensywka. Na razie to ja go zamykam na siatce już prawie. On miał być o, ale ma jebnięcie w łapie. Ej! Najebał nas jak psa. I znowu dostajemy mega szybki knockout generalnie. To jest trochę lipa. Jeszcze dwie kontuzje. Ja pierdolę. W ogóle jaka jest następna walka? Ale zdobyliśmy kontrakt. I znowu WFA 5 walki. Ja pierdolę. No dobra, no to nie wiem, może po tym jest UFC. No ogólnie tragedia, nie? Tragedia. To musieliśmy wygrać tą walkę. No niestety, no ustaliliśmy na początku kariery, że nie powtarzamy walk. Trzeba być słownym. 10-3 mamy rekordzik. A ofertę walki aktualnie dostajemy z typem, który jest 12. Ja pierdolę. Tragedia. Ale jeszcze go dzisiaj pyknę. Nie odpuszczam. Wkurwiliście mnie. Wkurwiliście mnie. Że odcinki za krótkie, kurwa tu, no to trudno się mówi. Robię jeszcze jedną walkę, ale robię tylko tydzień. Robię szum medialny bardzo niski. Już nie jesteśmy gwiazdy. Szybko się bijemy i uciekam to zmontować w pół godziny. Nie wiem, jak, to jest chyba nawet niewykonalne, ale czego się nie robi dla widza, żeby odcinek o 20 był. Let's go, Rudy, szykuj ryj. Ty już nie jesteś jeden w rankingu. Ja nie mogę przegrać z typem, który jest 12 w rankingu, więc szybko cię ubijam. Szybka jechanka z tobą. Tylko taką ofensywkę ani kroku w tył nie robię. Jadę z nim normalnie, jak z najgorszym wrogiem. I zero parteru. Stójka to jest nasza dziedzina. Koniec. Trzymaj się, Rudy. Niestety, 12 w rankingu byłeś i 12 w rankingu zostaniesz, bo my wspinamy się ponownie o walkę po pas. Debiut na nowym kontrakcie przynajmniej zaliczyliśmy pozytywny. Bo jakbyśmy to sfrajerzyli, to UFC by się chyba nigdy do nas nie odezwało. 11-3, ósma pozycja w rankingu. No dobra, no to jeszcze da się z tego wyjść, z tego gówna, co narobiliśmy. I walczymy z dziewiątym. Kurwa, no dają nam same, co są niżej w rankingu, niestety. Ale dobra, step by step dojdziemy do tego. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeszcze raz dziękuję wam za śliczny odbiór tych wszystkich materiałów. Kurwa, robicie niesamowitą robotę. Trzymajcie się, widzimy się jutro i dajcie znać, co jeszcze mógłbym dla was poprawić. Siema.